Elo, elo, witam serdecznie. Dziś znajdujemy się na toruńskim osiedlu na Skarpie. Tam mamy szpital dziecięcy na Konstytucji. A ja chciałbym Was zabrać tą drogą na południe, żeby pokazać toruńskie osiedle Kaszczorek i wieś Złotorie. No to ruszamy. No dobra, no to jedziemy. Mamy dość ładną pogodę. Słoneczko przybija się za chmurek, tylko trochę wieje, także jeżeli dźwięk będzie nie taki, to z góry przepraszam. Jadę niezbyt szybko, z tego względu, że w prawej ręce mam telefon, a lewą hamować to przednim kołem można winąć ładnego orła. Tam w oddali widzicie już fajną Dolinę Wisły. Tutaj może na filmie tak nie widać tej górki, ale no powiem szczerze, że ten, kto nią jechał, to wie, że troszkę stromo jest. Po lewej stronie za chwileczkę yy, będzie takie fajne osiedle domków jednorodzinnych. Po lewej, tak zupełnie z tyłu, postaram wam się pokazać, na, na wysokiej skarpie są, yy, no zajebiste jest miejsce na domki. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra, przyhamujemy. Widzicie? O, tutaj. Fajna wysoka skarpa. Dobra, jedziemy dalej. Ogólnie rzecz biorąc, to myślę, że nie będę nagrywał całej drogi, całej trasy, bo yy, zrobimy tak, że po prostu jak będę widział jakieś fajne miejsce, o którym będę chciał coś opowiedzieć, yy, albo po prostu jeżeli będę miał coś ciekawego do powiedzenia, to będę włączał nagrywanie. E, tu jeszcze z prawej strony mamy e, cmentarz w Kaszczorku, a ja jadę tam do tego ronda i pojadę w prawo pokazać wam kościół w Kaszczorku. Myślę, że włączę nagrywanie, jak będę na miejscu, albo jak będę dojeżdżał już do kościoła. Tu widzicie w oddali ta, dro ta droga, którą zjeżdżałem, i na skarpie domki. Tu jest cmentarz, a tą drogą jechałem, to jest, jakby kogoś interesowało, ulica turystyczna i jedziemy, jedziemy sobie tam.
No to w zasadzie dojeżdżamy do kościoła. Tu z prawej strony jest jeszcze stadnina koni. Może sobie poskoczymy. Po drugiej stronie ulicy, naprzeciwko tej stadniny, znajduje się takie ciekawe miejsce. Restauracja czy bar, saloon. Teraz chyba zamknięte, ale zobaczcie sobie, taki drewniany. Ciekawe miejsce. Co prawda nigdy tutaj w środku nie byłem. No taki lokal. W nawiązaniu do tej stadniny, która jest naprzeciwko. Tutaj często na tej stadninie w Kaszczorku są prowadzone, przeprowadzane zawody jeździeckie. O, konik. No a tam jest, tam jest kościół w Kaszczorku. Dobra, to ja poszukam jakiegoś fajnego miejsca, żeby zostawić swoją maszynę i włączę nagrywanie już samego kościoła.